Witam serdecznie Państwa. Bardzo dziękujemy za odwiedzenie nas podczas tegorocznych targów P C I Days dwa tysiące dwadzieścia trzy. Targi uważamy za bardzo udane. Spotkaliśmy się z bardzo wieloma interesującymi projektami, z klientami obecnymi, jak również przyszłymi. Podczas tegorocznych targów pokazaliśmy dwie linie. Jedną linię na sztandarowy produkt U L trzydzieści. Jest to linia, na której klienci mogą konfekcjonować zarówno produkty, e, kosmetyczne, jak również farmaceutyczne. Drugą linię U L pięćdziesiąt przeznaczoną stricte dla branży farmaceutycznej, wyposażoną w układ automatycznego mycia linii, jak również automatycznego sortowania i podawania butelek na linię. Serdecznie zapraszamy do nas, do firmy. Podczas tych spotkań pokażemy Państwu nasze rozwiązania na miejscu w fabryce. Bardzo dziękuję i zapraszam, Hubert Grodowski.